Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Michal S osiem, a dzisiaj będziemy e, testowali w końcu jakąś porządną modyfikację. Mm, mianowicie e, modyfikację z drugiej wojny światowej. E, tak się fajnie składa, że siedzę e, w polskich okopach. Nawet jestem ubrany jak Polak. Niestety nie, niestety nie mam skina swojego ze względu na to, że po prostu mod jest na bardzo starą wersję jeden siedem, a już jest jeden szesnaście. Nawet niedługo będzie jeden siedemnaście i przez to po prostu ta modyfikacja niezbyt chce ze mną współpracować. Jak widzicie, tutaj odgrodziłem trochę te mini okopy drutem kolczastym, żeby mi slajmy nie, w-, nie wchodziły, bo tutaj jak przyszedłem, to było po prostu kupa slime'ów tutaj się pojawiła, to ja po prostu wszystkie wybiłem i odgrodziłem wszystko drutem kolczastym. Tam zrobiłem takie małe pobojowisko. Eee, I co ja mam w ręku? Mam karabin, polski karabin, karabinek, eee, karabinek W Z tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć. No to trochę stary, to, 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 to chyba jeszcze z odzyskania niepodległości, jeszcze to był chyba wtedy karabinek. No właśnie. Eee, na przykład tego sobie możemy strzelić. Niestety muszę się zasmucić was tym, że Polska nie miała, nie ma w tej modyfikacji za dużo karabinków. Teraz nie trafiłem. Już chyba nie mam pocisków, nie? No właśnie, nie mam pocisków. Musimy naładować broń. Ach, ruszył się. Musimy automatycznie celować. No jeszcze jeden pocisk w tego. Okej, dobra. No tak to się prezentuje mniej więcej. Tutaj mamy e, takie jakby główne odgrodzenie. W ogóle jak się wejdzie w ten drut kolczasty, to jest taki fajny dźwięk. Jakby się próbowali przebić. E, naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo fajnie się strzela z tego karabinku, a zwłaszcza gdy jest się w trybie celowania. Nawet nie gdzie strzeliłem. Ach, nie mam pocisku. Dobra. Przeładujemy se ee, i pokażemy. O nie. I teraz będę miał dziewięć pocisków. Da się jeszcze raz. Teraz będę miał jeszcze więcej pocisków. I warto. Raz, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. trzynaście pocisków miałem. Dobra. Mm, oczywiście tak się da nawet nieskończoność tego sobie robić. E, ale wracając do tego. No, tutaj te wszystkie karabinki to są... Mm, tutaj ten na przykład. E, tutaj jest jeszcze jeden taki ten. Tutaj są te dwa takie inne. One są nowe. Niedawno je dodali, wiem. To dziwnie brzmi, że niedawno je dodali, a jest jeden siedem. E, no ale tak to jest. Tutaj od tego karabinku do tego wszystko jest normalne, wszystko jest to samo. E, to rozumiem, semi-auto, dobra. A ja rozumiem, bo to chyba trzeba zmienić, ale ja osobiście dopiero niedawno zainstalowałem tą modyfikację. I nie do końca ogarniam, jak to się działa. Ło, dwa naraz. Okej, dobra, nie powiem, fajnie się strzela z takiego karabinku. Eee, tylko jak się zmienia ten, jak się... Eee, będę, bym musiał to sprawdzić. No właśnie. Ale tu mamy jeszcze coś takiego. W ogóle mam podstawkę. Bo z niego się nie da celować, to jest taki ten. To jest, rozumiem... Tak, to jest przeciwpancerny karabin. Patrzcie na to. A trafię w ogóle. Trafiam. To jest specjalny karabinek taki przeciwpancerny. Ale w grze z tego co się dowiaduję, to chyba nie ma mm, czołgów. Wpiszę sobie ty Anyky. To jest jakiś tanker. Żeby w ogóle wypadł mi ten karabin. To jest w ogóle... Yy, to jest chyba amerykański. Tak, to jest amerykański. To jest ten M jeden Garand, tylko on ma inną nazwę po prostu. Właśnie, to spalić. E, dobra, ale najpierw chciałem ten. Mm. Czyli mamy ten i mamy ten.
E, ten to jest przeciwpancerny karabin. To jest jeden z tych lepszych karabinów przeciwpancernych. E, ten to jest taki masz-, to jest taka maszynówka mini. A tu jest jeszcze jeden karabinek. Browning. Ten panc. Możemy jeszcze w sumie tego zobaczyć. Ale nie, bo to jest ten sam, co na początku mieliśmy. O, to jest ten sam. No niestety Polska nie ma jakiegoś... E, nie mam jakiegoś nadzwyczajnego... E, po prostu... Ilości tych broni. W ogóle da się tak celować? Nie da się tak lepiej jakby celować, z tego co rozumiem. Nie. To jest ciągle tak samo. Rozumiem, że z każdej broni to tak wygląda? Nie. Tylko z tych, które mają podstawkę. Mm. To jest polska maszynówka. No właśnie. Eee, naprawdę bardzo szybka akcja. Dlatego ja bym wolał... No, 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 no. Dobra, skończyły się pociski. No, nie powiem, że polskim broni mi się naprawdę bardzo przyjemnie. O Boże. E, chwileczkę, przepraszam, że na chwilę opcję wezmę sobie, ale teraz tak. E, Fire Render Drops. Może autobol sobie weźmiemy true. False. E, use soldier skin. True. E, fancy scopes. Fire left mouse. Czekaj, czekaj, czekaj. Eee, change mode X, dobra. Halo. Klikam X. Eee, dobra, nieważne. <laughs> Ha, usunąłem gościa. Usunąłem polskiego żołnierza. Lol. Dobra. Eee, co my tu jeszcze mamy? Tutaj już są inne kraje, widzę. Eee, dlatego myślę, że sobie możemy zobaczyć teraz.
Nie wiem. E, Niemców wolę na razie nie, bo to byli nasi przeciwnicy. E, a weźmy ten, weźmy e, Norwegię. Norwegia to taki zapomniany kraj, tak samo jak zresztą jak Polska. Dobra, i to jest je, jeden z norweskich pistoletów, który już mi wygląda na amerykański. To jest zwykły Colt. Dobra. Ale nie ma co e, przyglądać się zbytnio, bo będziemy się przyglądać temu pistoletowi w, u amerykańskich. To jest ten sam co polski, to kolejny. Coś ciekawego, na przykład to. Coś, co ciekawie wygląda. Okej. Okay. Eee, dobra. No. Timeset jeden. To jest taki ten. Kurde. E, patrzcie, ja nie do końca ogarniałem, o co chodzi z tą bronią na początku, bo ją trzeba tak przeładować i z niej się nie dostrzelać. Trzeba podejść do tego, przycelować, nie za wysoko. O, pięknie, i można. O nie, wywaliłem go. Podnoś to. Podnoś tą broń. O, czuję się jak... To były takie te. To były te. Eee... Ile to ma amunicji? Czekaj, czekaj, czekaj. Ile to ma amunicji? Bo ja już tak nie ogarniam. What? To ma chyba pięćset ten. To ma chyba, to chyba pięćset musi wystrzelać. E, Okej, dobra. Mm, dziękujemy za pokaz fajerwerków. Dobra, następny. Mhm. Myślę tak, da się też tak.
Przypominam wam, że jesteśmy przy norweskich. E, no... Karabinach, chwilę. Czy to jest to samo? To jest Mosin M dwadzieścia dwa, Mosin M czternaście. Tak, to jest to samo. Dwa ma... Tak, tak jest. E, tak, ten ma większy rozrzut. Znaczy bardziej jakby odpycha do góry, a ten prawie w ogóle nie odpycha do góry. E, podoba mi się. A jeszcze to jest coś nowego? Może? Aha. I właśnie, jak wejdę sobie tutaj. Właśnie, bo jest czasami taki bug, że głowy nie widać. Na szczęście wyłapałem taki moment, że widać głowę, to nie trzeba się martwić. E, chwila, bo z tego co ja pamiętam, to ja sobie ustawiłem, że takie coś jak bolt, czyli ten, takie... Teraz będzie to automatycznie, będę musiał klikać jakby. Bolt. Tak, teraz automatycznie. Dobra, to dobra, to dobrze. O nie! Widzę wroga. Kolejnego! Wróg w opoka, okopach. Mam go. Dobra. Mm. Dobra, to dziękujemy za ten, za... Właśnie, Flamethrower. O Jezu. O nie, ja palę okopy. Ej, oni się nie palą? Ale patrzcie, bo tu jest ten. <laughs> O nie, co ja zrobiłem, jestem głupi. Padli. Jesteśmy pod ziemią i w ogóle patrzcie, jak to fajnie wygląda. E, dobra, czyli mm, to już wiem jak to, to już wiem jak to wyglądało mniej więcej. <laughs> Jak to Polacy da się zjeść Niemcom i Ruskim. E, dobra, e, wracając do zabawy w e, tym miotaczem ognia. A jak to ma zasięg? Bardzo duży. Ja mogę robić tak?
Skończyła mi się amunicja. Nie wiem jak to ten, nie wiem jak to działa. E, jak go przeładować, bo się nie dało, po prostu się nie dało. Mm, czy jest to coś takiego, czym mógłbym się jeszcze pobawić? Co to jest? To jest japońskie coś. O, to mi się podoba, to już mi się zobaczyło. To już mi się podoba. <laughs> A to taki mini miotacz ognia, okej, dobra. <laughs> Mini miotaczyk. Volkssturm Germany. Niemieccy jacyś. A to co? Okej. A, to jest ten. Dobra, e, a weźmy sobie jakąś ten, o, ruską. E, chwila, bo ja, o właśnie, snajperka. O, pięknie. Ej, dawaj, wysnajpimy tego Polaka. Jak go trafię? Teoretycznie go zabiję. Znaczy, przynajmniej go trafię. Chyba, bo ja nie przeładowałem. Już mam ten, już strzelać mi się chce, a nie przeładowałem. Chwila, jeszcze raz. Przycelujmy, jak to na snajpera przystało. Leży! Ty pokaż, pokaż, pokaż. Bo oni mają Bradgola. No leży, leży, pięknie. Ty patrzcie, jedna deska prze-, przetrwała. Ej, nie, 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 nie powiem, naprawdę bardzo mi się... To będzie bardzo przyjemnie się strzelało z tej snajperki prawdopodobnie. Chwileczka, weźmy sobie Niemca jakiegoś, N P C-ta. Tu się N P C respić, jak już się chyba domyślacie. Stawmy sobie Niemca na wieży. Teraz się oddalimy naprawdę daleko. Tak mi trochę laguje, bo ta modyfikacja nie jest taka ten. Jakby mi się dymi ta snajperka. Nie rozumiem dlaczego. O, o! Zniknął. Musimy trochę podejść. U, dobra, to jest jednak cel. Jest tu bardzo daleki.
Dostał, kurde, nie ma dla mnie niemożliwego. Jestem dobrym snajperem. Mhm, dobra. Mm, a zobaczymy, może są jeszcze jakieś inne snajperki, bo jakby była tylko jedna, to bym się naprawdę zawiódł. E, to jest tutaj i szukamy, szukamy. Może u Amerykanów? O, są dwie nawet. <laughs> E, jak one wyglądają? Uuu, jakie celowniki. Dobra, to zaraz jeszcze raz zrzucimy sobie Niemca na dachu. Chwileczkę, zespimy sobie nawet dwóch. Jeden na tą, na snajper. To ma taki sam celownik. E, to sobie zespimy nawet dwóch Niemców. I lecimy. Bolt action. Jeszcze ich widać. E, jeszcze widać. Już zaraz powinno przestać. To tutaj przestało. Okej, dobra. Mm, no widać ich dobrze, tylko teraz tak. Czy to mam celować tak jak są te cienkie kreski, czy tak jak jest ta gruba? No nie, to będzie wieki trwało. Dobra, ej, a zobaczmy, czy jak wezmę sobie tego. No ile? No ja! O lol! I jak zrobimy sobie tłak. Dobra, to działa. Działa nawet za dobrze. W ogóle slajmy umierają o te druty kolczaste. Fajnie. Znaczy o to chodziło. Mm. Co to, co to, co to? Panie, to nie wygląda na broń z drugiej wojny światowej. A, to jest to. A T Rifle, czyli to jest na, na czołgi. Tu nie ma żadnej snajperki u Brytyjczyków, której już patrzyliśmy. U Polaków nie ma. U Norwegów nie ma. U Niemców powinno być. O, jest. Nie, to jest Flame Warfare, czyli ten, miotacz ognia. Yy, Niemcy nie mają? Jak to? Przecież muszą mieć. E?
Ech. No niestety jeden przetestujemy sobie jeszcze, powiedzmy, że parę rzeczy. Na przykład, nie wiem, to na przykład przetestujemy jeszcze. W ogóle ile się rzeczy zespiło. Ile creeperów. A, w ogóle, yeah. O, to było szalone. Dobra, dobra, to było fajne, nie powiem. E, może niemiecką broń sobie weźmiemy jakąś maszynówkę jeszcze jedną. Co my tu mamy? Co my tu? Co to jest? To nie jest ten, to wygląda trochę jak kałach, ale to nie jest kałach. Nice. O, <laughs> strzela się nawet szybciej od kałacha. <laughs> O nie, drugi magazynek. Dobra, ee, właśnie, granatów nie pokazywałem jeszcze chyba. Trzeba będzie przetestować. Dobra, ale wiecie co? Dobra, to rzucimy sobie jednego granata. Zobaczmy, jak wybucha. Gdzie? Ło! To był dymny, nie, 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 nie. Ten, to trzeba wybuchowy. Dobra, brałem trochę ten, po prostu żeby był granat. Jeszcze raz. Hop. Patrzymy. Zoom. Nice. No dobra. E, mam nadzieję, że modyfikacja wam się spodobała. Mm, ja niestety będę już pomału kończył. Bo no po prostu nie ma tego, nie ma już e, rzeczy do testowania, znaczy jest, ale nie chcę robić godzinnego odcinka. Ewentualnie, jeżeli wam się ta modyfikacja spodoba, to nagram drugi odcinek z niej, ale nie widzę takiego sensu. E, no chyba, że będziemy testowali sobie te rzeczy, bo tutaj jest ich naprawdę sporo. Dobrze. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. E, niestety teraz będziemy kończyć. Ale mam nadzieję, że naprawdę jeszcze wrócimy do tej serii. Znaczy do tej serii, do e, tego, tej modyfikacji. Na pewno będzie się jeszcze więcej ich pojawiało na tym kanale, ale e, na ten moment żegnam się z wami i czekam na kolejny i czekam na kolejną yy, odcinek z tej modyfikacji, chyba że nie będziecie go chcieli. No to znajdę coś innego. Cześć!